Jesteśmy na kampusie Polska Przyszłości w Olsztynie z różnymi prelegentami, z organizatorami, z politykami. Zapraszam na rozmowę m.in. z Barbarą Kurdej-Szatan, z Katarzyną Lubnauer, ze Sławomirem Sierakowskim, z Piotrem Adamowiczem. Będzie to bardzo ciekawa seria rozmów, a to wszystko w 47. odcinku programu NaPrawdę. Pani posłanko, jesteśmy na kampusie, to już jest druga edycja i według Pani jak różni się pierwsza edycja od drugiej, jak młodzież działa?
Ja mogę powiedzieć, jak się różni od strony organizacyjnej. W zeszłym roku 1000 osób, w tym roku 1300. W zeszłym roku około 130 prelegentów, w tym roku ponad 200. 5 osi tematycznych w tym roku zamiast 4. Bardzo dużo gości z Ukrainy i z Białorusi, jak również z wielu innych państw. To są te pierwsze zasadnicze różnice. Myślę, że też bogatsi w doświadczenie, jako osoby, które organizują kampus. Bardziej odważnie decydowaliśmy się na pewne debaty, kontrowersje. Teraz trwa debata o hejcie z Barbarą Kurdej-Szatan, z posłem Adamowiczem i na przykład z Agatą Bielik-Robson czy dziennikarzem Michałem Kolanką. Bo trzeba rozmawiać pod różnymi kątami, zobaczyć to, czego nie było w zeszłym roku, czyli chociażby dyskusję, prawda, z jednym, ale jednak z politykiem prawicy. Będą debaty polityczne stricte, debaty z trzema liderami opozycji i spotkania ich z Rafałem Trzaskowskim. Bardzo duży wymiar międzynarodowy, przede wszystkim ze względu na wojnę w Ukrainie, która się dzieje. I myślę też, że to, co jest ważne, to, co jest identyczne z zeszłym rokiem, to jest ta chęć do debaty. I ze strony polityków, i ze strony prelegentów, a przede wszystkim ze strony młodych osób.
A jak to wygląda w sumie w tym kontekście, że trochę lewica tak daje taki psztyczek, że bardziej prawicowe to jest znowu, że według nich, znaczy no wiadomo, no według nich tak jest zawsze, że to co nie oni, no to bardziej prawica, a pani jako też przedstawicielka lewicy, jak to odbiera?
Wydaje mi się, że ktoś, kogo nie ma, nie podejmuje debaty, sam traci. I to oni nie spotkają się przez to, że podjęli taką decyzję. Jeden brak czasu, inne plany, ale grupowo wygląda tak, że to oni nie podejmują rękawicy rzuconej przez młodych do debaty, bo my wiemy też, że ta młodzież jest bardzo różnorodna, ale jest bardzo reprezentatywna dla części tej młodzieży, która chce demokratycznych zmian. W zeszłym roku Władysław Kosiniak-Kamysz pokazał, jak warto tu być, jak warto się zetrzeć na poglądy i wychodzi się z tego zwycięsko. Stąd w tym roku nie tylko Donald Tusk i Władysław Kosiniak-Kamysz, ale także Szymon Hołownia. A nieobecni, mam nadzieję, że w przyszłym roku będą mieli już strategię na rozmowę.
Miejmy taką nadzieję, jakby pani posłanka zachęciła też młodych ludzi do przyszłej edycji.
Jeżeli wkurza was świat, nie podoba wam się polska polityka, nie czujecie, że ona jest dla was i o was, to przyjedźcie, to zmienimy ją razem.
To zapraszamy do Olsztyna. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jesteśmy po prelekcji związanej z hejtem. I czy faktycznie ten hejt od 2015, a bardziej od 2019 roku zelżał, czy jeszcze bardziej nabrał na sile?
Hejt pojawił się trochę wcześniej, bo pojawił się wraz z rozwojem internetu. To jest zjawisko całkowicie naturalne. Natomiast ja niestety stwierdzę ze smutkiem, że w zasadzie hejt ma się dobrze, a czasami nawet bardzo dobrze. I tyle można powiedzieć. No, jest to przykre zjawisko, ale uwarunkowania w tej chwili techniczno-prawne są takie, że zwalczanie tego jest bardzo trudne. Ja mówię już o ostrym hejcie, prawda, mowie nienawiści, nie tam opowieściach, że ktoś jest brzydki, ktoś jest piękny, bo nie o tym przecież mówimy. Tak? Mówimy o tym, że ktoś jest bandytą, kogoś trzeba zabić, no o tym należy mówić, ale jest to dość trudne, tak? Jest to dość trudne z powodów technicznych, a dwa z powodu uregulowań prawnych. A to wymaga zmian, to wymaga w ogóle dyskusji na poziomie europejskim, ale nie tylko europejskim, bo jeżeli administratorzy Facebooka, Twittera są w Stanach Zjednoczonych, tam są inne regulacje prawne, inne są w Europie. Tu jest potrzebna europejska, a właściwie światowa debata, jak ma wyglądać internet. Ja nie mówię, żeby internet skoszarować, tak? Ale trzeba jak minimalizować, bo ograniczyć się nie da, ale jak zminimalizować twardy, agresywny, negatywny hejt, czyli po polsku mowę nienawiści.
A jak tak pan obserwował tutaj chociażby na kampusie, tu na tym panelu młodych ludzi, widzi pan w nich nadzieję, że jest szansa, że młode pokolenie jednak coś zmieni, że tego hejtu trochę mniej będzie, czy raczej to młode pokolenie jeszcze bardziej może napędzać?
Bardzo dobre pytanie. Ci, którzy tutaj są, to raczej są przekonani, że hejt, mowa nienawiści jest czymś złym. Pytanie, co inni nasi współobywatele na to, ale bezwzględnie raczej, oczywiście zawsze młode pokolenia są nadzieją. I dlatego należy z nimi, z młodymi ludźmi rozmawiać i inwestować, no bo wcześniej czy później, ale to oni będą decydowali o obliczu naszego kraju, miejscu, w którym żyjemy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Wszystkiego dobrego.
Michał Szpak, który też ostatnio, że tak powiem, był wygumkowany przez TVP, ostatnio przyznał się do tego, że był cenzurowany, że emblematy tęczy LGBT były u niego usuwane i po prostu no, czuł cenzurę mimo wszystko. Czuł tak się napiętnowany. Czy pani miała też podobnie?
No u mnie nie było takiej potrzeby, dlatego że ja byłam prowadzącą i po prostu teksty, scenariusze, które były wcześniej przygotowane, no nie zawierały tekstów politycznych, bo to były programy rozrywkowe, więc poza tym to było kilka lat temu, więc jeszcze nie było tam tak Nie było tam tak intensywnie, jeżeli chodzi o cenzurę jak teraz, bo Michał całkowicie niedawno chyba jeszcze prowadził te programy.
Tak, tak.
On jeszcze potem, jak ja zostałam wyrzucona
No jeszcze był w WOS-ie.
z bycia prowadzącą, no to on jeszcze był. Także no ja tego, tak, ja tego wtedy nie doświadczyłam, aczkolwiek dochodziły do mnie informacje pokątnie, że wiedziałam, że nie pasuje to władzom, że chodzę na marsze.
A to był jakiś taki typowy moment, czy tak jakoś, nie wiem, czy Kurski szukał po prostu momentu, w którym panią zwolnić, czy...
Ja nie wiem, tak mi się wydaje, no tak mi się wydaje tak naprawdę, bo już wcześniej, zresztą on sam mi powiedział wcześniej, jak raz rozmawialiśmy prywatnie, raz, że dookoła mi tu mówią, żeby was zwolnić, ale ja chcę mieć w swojej telewizji profesjonalistów, a wy jesteście profesjonalistami. Powiedział to do mnie i do Tomka Kammela. No ale jak widać, rok później zostałam już zwolniona ze wszystkiego naraz, więc jak widać naciski były mocne.
No i dzisiaj mamy takiego Adamowicza w TVP, więc...
No i dzisiaj raczej, no tam ludzie wiedzą, zresztą cała ta nagonka, która była na mnie utworzona, miała po prostu na celu zastraszenie ludzi, żeby już się przypadkiem nie wypowiadali, nie krytykowali władz, bo to nawet nie, że telewizję, bo ja nigdy pracując w TVP nigdy nic złego nie powiedziałam ani na swojego pracodawcę, ani na TVP.
Niesłusznie.
Po prostu chodziłam na marsze i mówiłam, co mi się nie podoba, jeżeli chodzi o nasze państwo, ale nie o telewizję.
Która powinna być niezależna.
Która powinna być niezależna, a zostałam zwolniona z pracy za to, że mam poglądy. Więc no to tak nie powinno się wydarzyć po prostu, no ale tak się stało. Nie wiem.
Dziękuję. Ostatnio założył pan zbiórkę na Bayraktara od Polaków. Wyszła ona bardzo szybko, też nieoczekiwanie tak bardzo szybko zostały te pieniądze zebrane, też więcej. I jak się pan spodziewał, czy faktycznie to wypali i że z takim skutkiem?
Jak zacząłem tę zbiórkę, to po pierwsze się pomyliłem, w ogóle nie wiedziałem, że to jest aż tyle pieniędzy, tylko myślałem, że 4-5 milionów złotych, to też już była astronomiczna suma. I jak się znajdziesz w takiej sytuacji, że coś tak, wiesz, to jesteś już w środku i gryziesz ziemię, żeby to się udało, więc nie siedzisz i nie myślisz dużo, mało, coś tam. Ja się też nigdy nie angażowałem, w sensie nigdy nie robiłem takich rzeczy, też nie jestem cyfrowo jakoś rozwinięty. Dzisiaj wszyscy mnie uważają za mistrza mediów społecznościowych i może się rzeczywiście trochę nauczyłem, ale ja tu po prostu już się tylko koncentrowałem na tym, co jeszcze zrobić, żeby się udało, jakie jeszcze nagranie wyciągnąć, co zapostować, kto mi może ilustrację zrobić, wiesz, Jakieś nowe takie pomysły typu czytać komentarze i na przykład wszystkim odpowiadałem na Facebooku, wiesz. Więc dzwoniłem cały czas. To była fizycznie umęczająca praca. Także ja byłem, wiesz, ja się nie musiałem w pewnym sensie o to martwić. Martwiłem się, jak z 10% przejść na 11, a później na 12, na 13. I wiesz, to jakoś chyba ta spontaniczność uwiodła ludzi. Wcale to się samo nie robiło, muszę przyznać, tylko trzeba było każdego pchać, wiesz. Później też dołączyli ludzie, którzy mi pomagali, Ukraińcy mi pomagali, wiesz. No i zrobił się taki festiwal dobrej woli. Też media to podchwyciły, bo to było fajne jakoś dla mediów, wakacje, wiesz. Także to, co jest takim lekcją trochę i może to się wam przyda, to jest taka, żeby nie kalkulować czasami. Że w życiu warto się też rzucić na głęboką wodę i że to naprawdę się nie ma co bać porażki. No stary, założyć zbiórkę i zapisać tam 22,5 miliona złotych. Czasami to jest pomysł na lans, czy żeby się ośmieszyć. A mimo to trzeba spróbować. Także jak będziesz miał kiedyś taką sytuację, że coś się będzie wydawało nierealistyczne, to pomyśl o tym, że dasz radę.
Oczywiście. A jak tak właśnie pan obserwuje tutaj młodych ludzi, to czy faktycznie jest w tych młodych ludziach gdzieś tam nadzieja, że oni też będą mieli takie pomysły, właśnie, że ta kreatywność będzie i tak, że są odważni? Czy raczej to pokolenie jest raczej z takich wycofanych?
Wiesz co, fajni są ci ludzie. Są dobrze wykształceni, wiesz. Ja tego pokolenia dobrze nie znam, bo to są już ludzie za 20 lat młodsi ode mnie. Moje pokolenie raczej było skłonne bardziej o bezpieczeństwo dbać, bo my jesteśmy dziećmi transformacji lat 80. Wtedy na Polskę były nałożone sankcje, totalny kryzys gospodarczy, wiesz, szara komuna. Wiesz, nasi rodzice później, jak po 89 roku zaczęły się przemiany, byli wyrzuceni z pracy albo się bali, że będą wyrzuceni, wiesz. To był czas, kiedy dziecko raczej się uczy, że bezpieczeństwo first, żeby raczej nie ryzykować. Dlatego polityków z mojego pokolenia jest bardzo niewielu. A jak już są, to tak, wiesz, ostrożnie funkcjonują w polityce. Starają się, wiesz, nie ryzykują tak dużo jak Tusk na przykład, czy Kaczyński, którzy wchodzą i się nie, wiesz, nie kalkulują. Także ja myślę, że to pokolenie następne raczej już właśnie trochę, wiesz, wychowało się w lepszych warunkach, może być bardziej takie, może się czuć, że może sobie pozwolić na większą nieodpowiedzialność na przykład, czy na bardziej racjonalne działanie. Także ja myślę, że im może być łatwiej, wiesz, zaryzykować niż mi.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
To już druga edycja kampusu. Jak pani poseł zapatruje się na to, jak młodzież reaguje na Campus Polska Przyszłości?
Bardzo dużo młodych ludzi przyjechało tutaj, więcej niż nawet niż w zeszłym roku. W zeszłym roku kampus był na 1000 osób, w tym roku jest to 1300. Bardzo wielu też gości, około 300. Bardzo dużo paneli i bardzo dużo ciekawej dyskusji. Mnie się przede wszystkim podoba bardzo, że ci młodzi ludzie są bardzo odważni i chętnie zadają pytania. I często te pytania są takie obrazoburcze, czyli takie, że rzeczywiście gość, który przyjeżdża tutaj, może się być zaskoczony, bo na ogół dużo ma łagodniejszą widownię i dużo często, jeżeli rozmawia w mediach na przykład, to nawet dziennikarze nie zadają tak dociekliwych pytań jak młodzież. Na przykład dla polityków to jest trudne. Tutaj będą liderzy partii opozycyjnych, przypomnę, Kosiniak-Kamysz, Hołownia, Tusk. I często te pytania, które usłyszą od młodzieży, zapewne są dużo trudniejsze niż pytania, które kiedykolwiek usłyszeli od na przykład dziennikarzy.
A jak pani obserwuje na przykład, jak młodzież właśnie zadaje pytanie, ogólnie tutaj jest, czy ma pani nadzieję na to, że faktycznie i młodzież bardziej się zaktywizuje, chociażby idąc na wybory, czy jeszcze można by wiele zrobić?
Ta młodzież, która jest tutaj na kampusie, na pewno. To są już w ogóle ludzie, którzy interesują się światem, którzy interesują się rzeczywistością, gospodarką, ekologią, prawami kobiet, tymi rzeczami, które są dla nich ważne. I rzeczywiście ci ludzie na pewno nie omijają wyborów. Natomiast czy młodzież jako całość pójdzie na wybory? No zwykle te statystyki pokazują, że idzie ich mniej niż na przykład osób starszych, chociaż powinno być dokładnie odwrotnie. Dlatego, że zauważmy, że to przyszłość tych młodych ludzi decyduje się w wyborach.
Oczywiście, a też jak pani jako z ramienia Nowoczesnej ma pani wrażenie, bo niektórzy też tak zarzucają, że to jest kampus Platformy i tak dalej, a właśnie przy zaangażowaniu czy Nowoczesna bierze czynny udział taki, że można powiedzieć, że w sumie no, to jest też kampus no, całej Koalicji Obywatelskiej, czy ogólnie całej młodzieży takiej zewsząd, czy...
Wśród wolontariuszy, wśród osób, które pracują przy kampusie, rzeczywiście jest bardzo dużo osób zaangażowanych z młodzieżówki Platformy, Nowoczesnej, Inicjatywy Polskiej czy Zielonej. Ale jeśli chodzi o uczestników, to ci uczestnicy są bardzo różni. Należą nie tylko do sympatyków Koalicji Obywatelskiej, ale należą również do sympatyków różnych innych partii. To nie jest tak, że przepustką na kampus jest sympatia do Koalicji Obywatelskiej, ani nie jest tak, żeby blokadą była sympatia do innych poglądów. Pamiętam, że w zeszłym roku nawet byliśmy zaskoczeni, bo pojawiali się również ludzie, którzy wprost mówili, że ich zainteresowania są gdzieś na wysokości Konfederacji, Lewicy. Zresztą bardzo dużo tu jest osób o lewicowych też poglądach. I uważamy, że właśnie to jest wartością kampusu. Tak samo jeśli chodzi o gości. Jest Klub Jagielloński i są takie think tanki, które mają bardziej charakter lewicowy. Ja uważam, że nam brakuje takich aren, takich przestrzeni, żeby właśnie rozmawiać z różnych punktów widzenia. A rozmowa ludzi, którzy się zgadzają, jest nieciekawa.
A czy to daje nadzieję chociażby właśnie, właśnie zjednoczenie opozycji i to jest właśnie jakiś taki klucz do tego, że przyszłoroczne wybory opozycja wygrała?
Jestem przekonana, że niezależnie czy pójdziemy zjednoczeni, czy nie, to je wygramy. Ale zjednoczeni moglibyśmy wygrać lepiej. Czyli moglibyśmy wygrać tak, żeby na przykład móc odrzucać weto prezydenta. Z tym, że niezależnie czy pójdziemy zjednoczeni, czy pójdziemy oddzielnie, to bardzo ważne jest, żebyśmy po wyborach byli w stanie stworzyć stabilną większość, która będzie rządzić i będzie naprawiać Polskę po PiSie. W związku z tym takie też przestrzenie, w których przyjeżdżają opozycyjni liderzy i mogą tutaj dyskutować. Przypomnę, że jest Hołownia, Kosiniak i Tusk, ale zaproszony był również Czarzasty. Tylko nie mógł, akurat nie pasował mu termin. W związku z tym dobrze, że coś takiego jest. Dobrze, że jest Campus i jako miejsce aktywizacji młodych ludzi, i jako miejsce, gdzie można rozmawiać z liderami opozycji, z wszystkimi praktycznie liderami opozycji i gdzie można też napotykać poglądy z drugiej strony sceny politycznej. Bo na przykład przypomnę, że jednym z gości jest pan Giżyński. Są też tacy politycy, którzy poprzednio byli w tej koalicji rządzącej, czyli pan VP czy pani Sroka z Porozumienia, ale jest też bardzo wielu oczywiście polityków Koalicji Obywatelskiej, są politycy z Platformy, z Nowoczesnej czy z Zielonych.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę. Były rozmowy z drugiego dnia Campusu Polska Przyszłości 2022. Dziękuję za uwagę. Dziękuję Matyldzie Śmiecińskiej za pomoc w realizacji odcinka. Zapraszam na fanpage na Facebooku w nowej odsłonie, na bloga naprawdę.blog, na YouTube'a, Spotify, Instagrama czy Twittera. Zapraszam już od przyszłego tygodnia na program Naprawdę Nieobiektywnie, na inne nowe programy. Lajkujcie ten odcinek, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.